O Jezu, Franek, żyj.
Co się tu dzieje?
Jeszcze to ps. Ej, to dajmy, daję mu rękę. Dałem mu rękę, ty też. Dobra, musi się odmienić. A, ała, a, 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 to boli, nie poddawaj się.
A!
A.
Franek!
A,
Bip. Bip.
a.
Kuba. Kuba. Ej, chodźmy po Kubę.
Kuba. Kuba, nie!
Gdzie Kuba?
Ja go wezmę. O Jezu, idź. Idź do góry.
Szybko! Trzeba się tyknąć. Alarm.
Franek.
Ej, drzwi są zamknięte.
Wystrzelę.
Czekaj.
No dawaj, otwieraj, wystrzeliłem już.
Chodźmy zrobić. Poczekaj. Czemu ty w Kubę strzelasz? Drzwi weź Kubę połóż.
O.
A nie... Bo ty obok... Bo ty Kubie w rękę.
A. No, o, otworzyły się.
O. Co się stało?
Chodź, mam kluczyki do tego czegoś.
A! Wy, dziwaki! Dziwaki! Dziwaki chcą mnie przyjechać! Pomocy! Dziwaki, dziwaki chcą mnie przyjechać. Ej, czekaj, czemu ten typ jest podobny do mnie? To jest moje mieszkanie. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Nikita, Nikita, chodź!
Ja ich słyszę.
Muszę uratować całe miasto.
O, jakie miasto, co?
Chodź, bo zaraz Kubę puknie!
Ja nie wiem. Ja się boję.
Dobra, wszystko wyłączyłem.
O,
O nie.
muszę zobaczyć.
Zaczęło się.
Chodź!
Ej, a, a jak oni zaatakowali policję, muszę coś zrobić.
No szybko!
Nie zaatakują policji.
Uciekaj.
Nie atakujcie policji!
Uciekaj.
A masz! A masz! Nie atakuj policji!
Ała, ała, Kuba, pomóż mi.
A masz! A masz! A, a co się stało?
A, nie.
Kuba, uciekamy.
Czemu to się...
Trzy sekundy.
O, szybko.
Dwa, jeden.
Zniknął. O.
Gdzie jesteście?
O.
Tu, z tyłu, tu. No ładnie to.
Ej, Franek!
To.
Chodźmy każdy do domu. Głodny jest. Głodny jest.
Kuba, Kuba, gdzie ty idziesz?
Ale pyszne jedzonko. Mm.
Nikita, weź się obudź, bo on zaraz umrze.
A co się stało? Co się dzieje?
Kuba, patrz, ten zachowuje.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Ach, o, oła.
Yy, skąd się tutaj wziął dynamit?
Co? O kurde.
Yy, bo dynamit tu jest! Ewakuacja!
Zjem go! Zjem go! Aj! Aj! Zjadłem! Czemu on nie znika? No zjad... Zjadam!
On jest zbyt duży, Kuba! To się odlicza! Dynamit zaraz wybuchnie!
Szybko! Zabierz go! Zabierz go!
Nikita!
No zabierz go, no szybko!
Co, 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 co?
Uciekajmy!
Naprawdę, on jest zbyt duży.
Uciekajmy szybko, chodźcie! No chodźcie, no co wy robicie? No czemu są z bomby? No chodźcie!
Szybko!
No Franek! Dobra, jak zgi- ja zamykam drzwi, jak nie idziesz. Zginiesz. Chodźcie szybko, chodźcie tu!
Ale wybuchło, wybuchło. Ej!
Czy Kuba przeżyje? Zobaczymy. Eee, eee, co?
Jak pani kaczka robi dziecko.
Eee.
Nikita, zdejmij tę maskę, on tu umarł, a ty tutaj maskę sobie. Poczekaj. Ja zaraz przyjadę.
To wezmę.
Muszę tym autem przyjechać.
Nikita, ja, ja żyję, nie mów Frankowi.
Nie, nie.
Ach, ach,
Nie, Kuba, proszę. Co?